Witajcie, halo, dzień dobry, guten Tag. Dzisiaj witam Was w domowej scenerii. Miałam dzisiaj w planach porobić parę rzeczy na balkonie, ale pogoda się totalnie zmieniła. Lany poniedziałek, Prima aprilis, ostatni dzień świąt i co jeszcze? Zapraszam Was na drugiego vloga. Przed rozpoczęciem dodam jeszcze, że przeglądałam stat- moje statystyki.
Ki.
Moi widzowie to widzowie z Polski, których serdecznie pozdrawiam. Widzowie z Niemiec, podejrzewam, że Polacy, no bo Niemcy nie rozumieją po polsku, których również serdecznie pozdrawiam. Mam widzów również za wschodnią granicą. Nie będę <laughs> wymieniać w jakich krajach, tak będzie najlepiej. Oraz w Stanach Zjednoczonych. Wyszłam poza zasięg Europy, z czego jestem bardzo szczęśliwa. Pozdrawiam Was serdecznie.
Nie.
Wśród grup wiekowych najbardziej dominująca jest grupa w moim wieku, czyli w przedziale między czterdzieści a pięćdziesiąt pięć, ale powiększyła się moja grupa wiekowa. Początkowy zakres jest od dwudziestu pięciu. Bardzo się cieszę, kochani, że jesteście ze mną, że chociaż jeden film mój oglądaliście, do bez ograniczeń. trzydzieści procent mężczyzn mnie ogląda. trzydzieści procent jest to bardzo dużo. Jeżeli chodzi o statystyki, chciałabym jeszcze dodać, staram się <laughs> bardzo szybko mówić, żeby Was nie zanudzić. Kończąc temat statystyk, chciałam zaapelować do Was, ponieważ dziewięćdziesiąt, między dziewięćdziesiąt a siedemdziesiąt procent osób oglądających mnie nie subskrybuje. Kochani, zachęcam Was do subskrypcji. Nie czekajcie zbyt długo. Wpłynie to na rozwój mojego kanału. <laughs> Nie muszę okrywać, ale to jest jedna długa agrowłóknina. To jest melisa, która się sama zasiała. A tutaj z tej strony jest echinacea, czyli jeżówka. Nawet pokrzywa mi rośnie. Dobrze. Echinacea nie potrzebuje być okrywana, ale, ale niech już będzie. Echinaceę mam też tutaj. Rudbekię, którą miałam, była jednoroczna, bo wiem, że rudbekie są też wieloletnie, czyli na pewno są to byliny. Tu pokazuję, powtarzam słowo tu, nie będę już powtarzać, hortensja bukietowa. A tutaj czekają, może to jutro zrobię, pietruszka naciowa i szczypiorek.
Do posadzenia. Oczywiście chciałam wysiać wcześniej, ale też yy, na siew pietruszki uważam, że już jest za późno. Ja kupiłam sobie pietruszkę bio. Dlaczego nie? Można sobie wysiać, a jeżeli komuś coś wypadło, nie wiem, był chory, miał dużo pracy, inne ważne zajęcia, przecież można też sobie kupić sadzonki. Pelargonia, która przezimowała w piwnicy. Oczywiście y, kwiaty o, albo nowe sadzonki trzeba zahartować. Wcześniej wynosiłam, wnosiłam do domu, każdy to wie. Chyba że młody ogrodnik nie wie. To teraz już się dowiedział. Reszta jest pod agrowłókniną i będzie pod agrowłókniną z tego względu, że nie będzie mnie parę dni. A nawet jak będę, to nie będę mogła wyjść na balkon. Nie będę mogła tego podlewać, ani okryć, jeżeli będzie zimno bardzo. Tak będzie lepiej. A za około tydzień wezmę się ostro tutaj za robotę i wtedy pokażę coś konkretnego. Ale zawsze jest w ogródku czy na balkonie co pokazać, uważam. Zawsze jest co pokazać. Tu mój winogronek. Biedny w doniczce się męczy. Na górze będę musiała puścić jakąś jedną linkę co najmniej albo dwie. Wzięłam go, ponieważ myślałam, że będę miała ogród, ale niestety nie mam. Z trzynastu został mi jeden. Krótki spacerek po ogrodzie w ten zimny, wietrzny dzień. Nie pokażę wam swojej twarzy, bo... Ale wieje. Bo mam nos czerwony.
Wypatrywałam werbenę patagońską, bo wiem, że tutaj właśnie w tej części rosła, ale widocznie jest za zimno. U mnie na balkonie jest opatulona, schowana. Ja mam balkon ogrzany, ogrzany, obłożony od środka takim ozdobnym styropianem, że tak powiem. Jak może być styropian ozdobny, ale dobrze. No, nic, nic nie ma, ale na pewno będzie. Odkryłam Amerykę, haha. Jest tak zimno, że wytrzymałam tylko parę minut w ogrodzie botanicznym. Jedziemy do domu, zimno, dziesięć stopni, wieje wiatr, nikt nie spaceruje, nikt się nie polewa zimną wodą, bo tutaj takiej tradycji nie ma. Jedyne, co Wam teraz mogę pokazać, to jak auto po dziurach skacze i jak wygląda ulica główna, którą ja jadę do domu. Wiem, że w Niemczech nie ma dziur, ha, ha, ha. Jeżeli Wam już tą lilię pokazuję, to pokażę Wam tą moją werbenę. Dzisiaj byłam w ogrodzie botanicznym, szukałam Czy, czy rosną już werbenki, które się same rozsiały, bo wiem, gdzie tam rosną, ale nic nie znalazłam. Widocznie w tym ogrodzie jest za zimno. Dosyć zimno tam było. Tutaj może najbardziej bardziej na wiatr jest tam miejsce narażone, bo to tak niby pod wzgórzami, pod winnicami, ale płaski taki teren. A tutaj jednak jestem bardziej schowana. No i tutaj widzicie, steropian jest. Jest ociepl-, ocieplone, e, e, opatulone doniczka oczywiście, jest podkładka, agrowłóknina. Tutaj moje, moja lilia. I powiem tak jak w zeszłym roku wam, powiem wam tak jak w zeszłym roku, tulipany mi pięknie zakwitły. Tak w tym roku nic, a oglądałam program, film na kanale, w którym pani opowiadała, że też jej nie wzeszły, ponieważ nornica zjadła. No u mnie nornica nie zjadła. Może jakiś inny, mniejszy szkodnik jest tego roku. Bo już jedną doniczkę wyrzuciłam, gdzie były takie drobne robaczki. Wyglądały jak ziarenka piasku. I tym pięknym akcentem z werbeną patagońską Was żegnam. Pa, pa.